Witam serdecznie. Zakończyliśmy już kolejny tydzień naszych spotkań z Oligotką. Był to już piąty tydzień i w tym tygodniu z okazji Dnia Dziecka tematem naszych zajęć były słodkie zabawy. Podczas tych zabaw wykorzystałam takie oto lizaczki i od razu zaznaczę, że właśnie na Waszą prośbę stworzyłam plik gotowy do druku z tymi lizakami i możecie sobie pobrać. Zapraszam do mnie na grupę na Facebooku Oligotki myślnik logopedia dziecięca. Na tej grupie właśnie został dodany ten plik i możecie bezpośrednio sobie tam pobrać. Mieliśmy 5 dni zabaw, czyli 5 różnych aktywności. I tak, pierwszego dnia, czyli w poniedziałek, zaczęliśmy jak zwykle od takiej rymowanki z pokazywaniem. Była to zabawa nawet już dla tych młodszych dzieci, ponieważ w ten sposób przywitaliśmy się i w tym tygodniu nie było w pierwszym dniu tego wprowadzenia, gdzie była zagadka zadana dzieciom dotycząca tego, jaki temat będzie w tym tygodniu. Był to po prostu dzień, w którym powitaliśmy się. I była to właśnie rymowanka, przy której pokazywaliśmy naszymi rączkami to, co one robią. W kolejnym dniu mieliśmy ćwiczenia oddechowe i tutaj były dwie formy. Pierwszą formą, już wykorzystałam tutaj również ten temat i wprowadziłam dzieci do tematu, ponieważ pokazałam prawdziwe słodycze, no i zadałam dzieciom pytanie, co to jest. W ten sposób właśnie wprowadziłam dzieci do tematu. I tak, pierwszym ćwiczeniem oddechowym było przygotowanie cukierków z papieru toaletowego. No i tutaj specjalnie właśnie użyłam to ćwiczenie, tą zabawę, dlatego aby troszeczkę popracować naszymi rączkami. Chciałam właśnie, żeby również to było ćwiczenie motoryki małej. No i dzieci poprosiłam, aby dzieci przygotowały cukierki. Najpierw musiały zrobić kulkę, a później tą kulkę zawinąć w papierek i tak właśnie powstał nam cukierek. Później te cukierki posłużyły nam właśnie do ćwiczenia oddechowego. Kładliśmy je na rękę i dmuchaliśmy tak, aby poleciały jak najdalej. Chodziło o to, żeby właśnie wydłużyć tą fazę wydechową, aby ten oddech był większy, głębszy i aby dziecko właśnie wzmocniło swój wydech. I to było właśnie takie ćwiczenie, taka zabawa. Również powiedziałam dzieciom, że jest to trening przed zawodami, aby je troszeczkę zachęcić do tego, by właśnie jak najmocniej dmuchały. No i tak jak już powiedziałam, zachęcałam je, aby później w domu przygotowały właśnie takie zawody, taką konkurencję, komu uda się dalej dmuchnąć tego cukierka.
Kolejnym naszym ćwiczeniem oddechowym było ćwiczenie, które w sumie już chyba znamy, dlatego że dosyć często się pojawia właśnie podczas tych moich zajęć. I było to ćwiczenie z lodami. Przygotowywaliśmy sami, przygotowywaliśmy kulki lodów. I tutaj dzieci również ćwiczyły swoją rękę, ponieważ miały za zadanie najpierw wyciąć nożyczkami gałki lodów, narysować na kartce rożek, właśnie ten lodowy wafelek i później za pomocą słomki przekładaliśmy te gałki lodów na kartkę. I tak właśnie powstał nam cały obrazek lodów, a później udawaliśmy, że te lody zjedliśmy. Czyli jest to dalej kontynuacja tej zabawy i aby odzwierciedlić to właśnie, że te lody zostały zjedzone, poprosiłam, aby dzieci zdmuchnęły z tego obrazka wszystkie właśnie gałki lodów. No i to było właśnie takie zadanie oddechowe. Również właśnie ćwiczyliśmy nasz oddech, to aby, zwracam uwagę na to, aby dzieci nabierały przede wszystkim powietrza przez nos, a nie przez buzię, a później właśnie wypuszczały ustami. I aby ten oddech był brany prawidłowo i właśnie aby go troszeczkę wydłużyć, aby właśnie dzieci brały troszeczkę większe oddechy, wdechy, tak aby właśnie później wypowiadały daną frazę na właśnie tym jednym wydechu. W kolejnym dniu mieliśmy właśnie te lizaczki i tutaj na lizakach z tyłu zapisane były różne zadania. Była to gimnastyka buzi i języka, no i skoro tematem naszych zajęć były słodkie zabawy, no to nie mogło zabraknąć właśnie ulubionych lizaków. No i tak na każdym lizaku, tak jak już wspomniałam, były zapisane różne zadania i w ten sposób ja losowałam za dzieci oczywiście, wybierałam konkretny lizak i w ten sposób ćwiczyliśmy swoją buzię i język. Wykorzystuję właśnie takie różne pomoce po to, aby właśnie troszeczkę zainteresować dzieci, aby to była taka ciekawsza forma dla nich, bo jeśli ja bym tutaj mówiła na przykład, proszę teraz wysyłamy całuski albo nie wiem, wypychamy językiem policzki, no to byłoby to trochę nudne, a tak po prostu staje się to zabawą. No i w kolejnym dniu mieliśmy już ćwiczenie rytmiczne. Troszeczkę odbiegło od tych naszych słodkich zabaw, ale chciałam właśnie tutaj troszeczkę włączyć do aktywności, żeby to była aktywność słuchowa, ruchowa, aby właśnie w ten sposób usprawniać również właśnie rozwój dziecka. I ćwiczenia takie rytmiczne są naprawdę bardzo, bardzo wdzięczne, ponieważ Zazwyczaj sprawdzają się właśnie u każdego dziecka. Muzyka pobudza dzieci i jest czymś takim, co myślę, że nawet te dzieci, które nie chcą uczestniczyć czasami w zajęciach, czy są nieśmiałe, to sprawia właśnie, że dzieci nie myślą o tym, że jest to jakieś ćwiczenie, nie przejmują się tym, a wręcz przeciwnie, pobudza ich do działania. No i tak właśnie tutaj dzieci musiały skupić swoją uwagę, czyli również rozwijaliśmy tą koncentrację uwagi, wydłużaliśmy ją, no i spostrzegawczość, ponieważ dzieci musiały zauważyć, w którym momencie ja zmieniam ruch. No i także właśnie to było ćwiczenie słuchowe, no ponieważ musieliśmy tutaj do tej muzyki dopasować swój ruch, czyli było to ćwiczenie rytmiczne oraz dzieci musiały słuchać właśnie również poleceń. Myślę, że to była taka forma właśnie dosyć ciekawa i przede wszystkim właśnie interesująca dla dzieci. Kolejnym ćwiczeniem, aha, jeszcze wspomnę, że właśnie stosuję takie metody, ponieważ włączam tą logorytmikę do moich zajęć, ponieważ właśnie obserwuję podczas moich terapii, że dzieci lubią takie aktywności i że to też jest często takim, można powiedzieć, czasami przerywnikiem, a czasami zachętą do dalszych ćwiczeń. I kolejnym naszym dniu, już ostatnim, czyli w piątek, był wiersz. Myślę, że niektóre dzieci mogły go znać, ponieważ był to Dyzio Marzyciel, Juliana Tuwima oczywiście. I wybrałam ten wiersz, dlatego że właśnie wiązał się z tym tematem słodkich zabaw. Był to wiersz, o którym później pytałam dzieci, zapytałam, o czym marzył ten Dyzio, czyli oczywiście nastąpiło omówienie tego tekstu. I poprosiłam dzieci, oczywiście jak co tydzień, aby narysowały ilustrację do tego wiersza. Ale dlatego, że było to były to marzenia Dyzia, to ja też zapytałam dzieci, jakie dzieci mają marzenia i poprosiłam, aby opowiedziały o tym właśnie komuś w domu. No i tutaj użyłam tego zabiegu po to, aby właśnie pobudzić dzieci do rozmowy, aby zachęcić ich do tego i aby ćwiczyć właśnie opowiadanie i budowanie zdań. Tu właśnie miałam taki cel. No i co? Oczywiście było to ćwiczenie, które pozwalało właśnie rozwijać tą uwagę słuchową, słuchanie ze zrozumieniem, no i później wyciąganie wniosków. No a przez to, że jest to ćwiczenie również, które po którym dzieci mogą coś narysować, no to również rozwijamy te zdolności manualne i wyobraźnię. No i tak zakończyliśmy właśnie już cały tydzień. Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim dzieciom za wspólną zabawę. Cieszę się bardzo, że dzieci uczestniczą w zajęciach. Dziękuję wszystkim rodzicom, którzy wysłali mi zdjęcia z tych zajęć. Jest mi niezmiernie miło. I chciałabym również zachęcić do tego, abyście napisali mi swoją opinię na temat tych zajęć, abyście podzielili się ze mną swoimi wrażeniami i tym właśnie, co podobało się dzieciom. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło, kiedy będę mogła to przeczytać, ponieważ, tak jak już mówiłam wcześniej, pozwala mi to właśnie dopasowywać odpowiednie ćwiczenia dla dzieci. No i tak co? Dziękuję jeszcze raz i zapomniałam jeszcze powiedzieć, że chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim dzieciom z okazji właśnie Dnia Dziecka. Zapraszam do powracania do wszystkich filmików. I słuchajcie, mamy już dosyć sporo tych tematów na YouTubie. Także zachęcam, nie trzeba wykonywać po prostu w konkretnym dniu tylko tego, co ja wstawiam, tylko można jak najbardziej powracać i zachęcam do tego, ponieważ właśnie te ćwiczenia pozwolą usprawnić różne, różne funkcje. I również chciałabym poprosić, abyście udostępniali filmiki, abyście zostawiali łapki w górę i subskrybowali kanał. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do zabawy.